Siema, siema. Dzisiaj mamy kolejny dzień. Rozpoczęliśmy go bardzo wcześnie i mieliśmy taką akcję, że musieliśmy wstać o 6 rano, co się udało. Ale obudziliśmy się bez tropiku, bo go zwiało. Za chwilę poszliśmy, bo było strasznie zimno, się schować. Okazało się, że zwiał nam namiot. Namiot okazało się, że przewiało 400 metrów dalej na pole golfowe, z którego się wczoraj śmialiśmy. Także nie śmiejcie się z pól golfowych. No i jakby nie było, <laughs> namiot został profesjonalnie wrzucony do auta. W ogóle to nasze auto to trochę taki zbiór wszystkiego. Później na 7 mieliśmy prom. I gdyby nie to, że kapitan się zgodził nas wpuścić, bo byśmy za dwie, bez biletu i mogliśmy zapłacić później, to pewnie byśmy nie popłynęli, a kolejny chyba o 12. No ale też pochwalę wam się tutaj, co mamy w aucie. Pokaż, Kuba, nie wstydź się. Tak wygląda nasze profesjonalnie podróżnicze zapakowane auto. A stanęliśmy w pięknym miejscu. Naprawdę dzisiaj jest pogoda fantastyczna. Widzicie, że już na krótkim rękawku jestem. Jesteśmy na jedynce, czyli na głównej drodze wokół Islandii, w tym takim najbardziej popularnym miejscu, pomiędzy Seljalandsfossem a Skógafossem. I to, co tam widzicie, to jest lodowiec. Ale nie byle jaki lodowiec, bo za tym lodowcem, właśnie na tym lodowcu albo pod tym lodowcem jest wulkan Eyjafjallajökull, który wybuchł 10 lat temu, unieruchamiając pół Europy. Mówię tutaj o ruchu lotniczym. No i mamy piękny widok, więc zatrzymaliśmy się, bo na Islandii taka widoczność to nie zdarza się codziennie. Jedziemy pod Skógafoss, a właściwie jedziemy parkingiem pod Skógafoss. Jeden z najbardziej znanych wodospadów na Islandii też, bo powiem szczerze, mój ulubiony, po prostu power i zawsze jest tęcza na dole. A co ciekawe, zobaczcie, jak wygląda ten parking. On ma około, nie wiem, 500 metrów i normalnie o tej porze nawet tutaj, nawet byśmy tu nie jechali, bo byłby full. Tu po prostu jest pusto. Jest, nie wiem, może 10 aut na całym parkingu. Zwykle to są setki, jeżeli nie w ogóle tysiące.
Tutaj na Islandii nie było tak odczuwalne to wszystko, bo nie było tyle przypadków. Także to było Naprawdę były jakieś ograniczenia co do ludzi, którzy tam, wiesz, grupowe spotkania w restauracjach, trzeba było odstępy zachować w sklepach tak samo, ale tak delikatnie wszystko to przeszliśmy, nie?
Jeszcze tutaj? Tak daleko?
Nie było takiej paniki jak u nas.
Nie.
Nie, ja byłam w Polsce, to było gorzej.
Byłaś w Polsce. I jak to z swojej perspektywy?
Była masakra, 2 tygodnie <laughs> zamknięta w domu i codziennie policja. No u nas.
Teraz jak turyści przyjeżdżają, to czują się tak inaczej, nie widzą właśnie tych obostrzeń, tylko tak wszystko ze spokojem jest i nie ma takiej nerwówki, że trzeba po prostu gdzieś tam uważać jeden na drugiego.
Ale też chyba nie ma tych wymogów tu w ogóle co do maseczek, bo widzę, że Islandczycy nawet w
Nie, tutaj jest
Nie, nie ma.
sklepach, restauracjach, nigdzie.
normalnie i w sklepach, wszędzie.
Wszystko jest...
Nie, no wiadomo, że trzeba jakąś tam ostrożność zachować, ale nie ma jakichś takich obostrzeń jak w Polsce.
Teraz jest taki właśnie najlepszy czas, żeby przyjechać.
No, zaczyna nam aż brakować <laughs> Chińczyków.
<laughs> Tak, żeby przyjechać na Islandię i podziwiać to piękno natury, kiedy jest mniej turystów i nie ma takich tłumów w tych miejscach najbardziej popularnych.
No przecież w lato, jak my tutaj żeśmy chodziły na wodospad, to nie można było palca wcisnąć. A teraz są dni, że wchodzimy i nikogo nie ma.
Tak.
Miło byłoby, wiecie, usłyszeć waszą opinię na temat tego, także zapraszamy ludzi, co?
Tak, jak najbardziej, przyjeżdżajcie. <laughs>
Co robią lodowce na Islandii? Raz, dwa, trzy. Topnieją! Sucharek może i tak, ale to smutna prawda. Jesteśmy na Mýrdalsjökull. Chciałem Cię tu zabrać dlatego, że to jest najłatwiej dostępny lodowiec. I tak jak zwykle mamy tu kilkanaście ekip, które ubierają raki, przygotowują się z guidami, żeby wejść na lodowiec. Tak widzę, że jest dosłownie jedna ekipa, więc również tutaj pusto. Jesteśmy na skraju lodowca. Możecie zobaczyć, jak jest przysypany. Widać ten żwir. Pytanie za 100 punktów. Dlaczego na początku jest tego żwiru więcej niż na górze i dlaczego ten lód tutaj w całości jest pokryty? Raz, dwa, trzy. Odpowiedź jest taka, dlatego, że kiedyś tutaj również było 100 metrów do góry i ten cały popiół, który był na samej górze albo na poszczególnych warstwach, na koniec, jeżeli lód się stopił, został na dole, dlatego jest go więcej, ale jakbyśmy poszli 200 metrów do góry, to praktycznie chodzimy po czystym lodzie. Nie ma żadnego tripa bez kupienia pamiątek, każdy o tym wie. Jesteśmy w Icewearze, to jest taka marka islandzka, gdzie przy okazji tworzą swetry, szyją je sami tu na miejscu, ale też mają dużo rzeczy outdoorowych.
Więc takim klasykiem, który możecie przywieźć z Islandii, to tak naprawdę jest sweter. Tylko trzeba uważać, bo one naprawdę gryzą. Więc czy w ogóle będziecie w stanie go nosić? Zakup takiego sweterka to jest, nie wiem, 500, 1000 zł, w zależności od jego rodzaju, od rodzaju na przykład wzoru. Można na przykład takie. No ale jest też dużo takich mniejszych rzeczy, które warto przywieźć, na przykład kostki kamienne do chłodzenia whisky, które są oczywiście robione tutaj. No takie mniejsze rzeczy, które może nie nadszarpną tak waszego portfela. Po ostatnich dwóch nocach w namiocie jesteśmy przy Barn, jakimś takim designerskim hostelu, ale co ważniejsze, mamy stąd dosłownie 300 metrów na czarną plażę, także mamy fantastyczną miejscówkę. No ładnie tu. Fajnie jest, fajniusio. I dobrze zaopatrzony bar, to też podstawa każdego dobrego hostelu. A jeżeli chodzi o noclegi na Islandii, to co mogę Wam poradzić, to jednak przyjechać przynajmniej w te 3-4 osoby, żeby sobie podzielić koszty auta, koszty jakiegoś Airbnb, jakiegoś guest house'u, bo tak pojechać w dwie osoby, jeździć po hotelach, no jest naprawdę drogo, drogo, drogo. Albo rezerwować właśnie na ostatnią chwilę, jeżeli jesteście przed sezonem, poza sezonem, w sezonie to najlepiej rezerwować nawet 3-4 miesiące wcześniej, żeby złapać jakąś w miarę cenę. I booked it today.
Yes, I see. It's one night and two people, correct?
Exactly. Jedziemy, jedziemy z tematem. Ale mi ten dzień trochę daje w kość, nie wiem jak tobie. Ale jeszcze mamy do zrobienia klify i czarną plażę. Widok za $1 000 000, to musimy dzisiaj już chyba kończyć dzisiejszy dzień. 22, zachód słońca nad czarną plażą nad Dyrhólaey. Nie trzeba chyba tu nic mówić, po prostu to zobaczcie, a jutro zrobimy coś bardzo fajnego, bo zrobimy to, czego nie było do tej pory, a będą to gorące źródła.